Dzień dobry, nazywam się Marta Małczak, jestem fizjoterapeutą, pracuję z dziećmi. Przychodzę dzisiaj do Państwa z tematem bardzo obszernym, czyli nauka chodzenia. To, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, to pewien sprzęt, który jest bardzo, bardzo znany. Myślę, że jest w niejednym domu i w niejednej placówce, czy to żłobek, czy przedszkole, czy jakieś klubiki malucha. Bardzo często kupowany na pierwsze urodziny, czyli pchacz. Jeżeli wiecie, widzieliście Państwo, macie, to wiecie, co to za ustrojstwo. Jeśli nie, to już pokazuję, do czego to służy. Dziecko tutaj ma stanąć i popychając to urządzenie ma uczyć się chodzić. Tak? Oczywiście to akurat jest dość ubogie w różne cuda, które tutaj są. Natomiast oczywiście co jest? Dźwięk. Dźwięk, coś, co się rusza. Jakieś książeczki, dźwięki. Oczywiście jest też światło dość spokojne i dość jest tego mało. No ale jest. Tak więc oczywiście jest kierownica, która się rusza. Dlaczego to też ma znaczenie? Oczywiście jakiś tam klakson. Zaczynając od tego, dlaczego kierownica, która się rusza, nie jest dobrym rozwiązaniem. Dlatego, że dziecko, które chce przy tym wstać, łapiąc się z kierownicy, uważa, że to jest coś stabilnego i może się tego spokojnie przytrzymać. Nagle się okazuje, że nie może. Co prawda ta akurat ma mały zakres ruchu, natomiast są takie, które mają dużo większy. I w tym momencie jest niestabilnie, więc dziecko nie może czuć się bezpiecznie, no bo to się rusza. O ile dziecko traktuje pchacz jako coś do zabawy i jest z przodu, siedzi, klęczy, kuca, okej, super. To tylko do tego, to tego jak stosuje, jest świetnie. Natomiast jeżeli stosujemy to do nauki chodzenia, to już nie jest tak dobrze. Przede wszystkim dlaczego? Dlatego, że te sprzęty mają bardzo dobrze działające koła.
W tym przypadku to nie jest dobre rozwiązanie, dlatego że w momencie, kiedy moje dziecko, pchając ten sprzęt, a nie stojąc dobrze jeszcze samodzielnie, pcha, inaczej nawet, nie pcha, oprze się o to, to to odjeżdża. Więc moje dziecko, widać, co się dzieje z moją lalką, leci. Bo ono jeszcze nie wie, że ma przestawiać nogi i na jakiej zasadzie ma je przestawiać, więc po prostu leci. Jeżeli nawet już zorientuje się w tej pozycji, że musi przestawić nogę jedną drugą, to jego środek ciężkości, który stojąc samodzielnie wypada nam pomiędzy stopy, w tym momencie wypada nam spory kawałek przed ciałem, przed stopami dziecka, bo ten sprzęt powiększa nam płaszczyznę podparcia. I to jest takie złudne dla dziecka wrażenie, przecież jestem stabilny, fajnie jest, bo chodzę, bo się przemieszczam. Dzieci oczywiście często bardzo się cieszą, są uradowane. Natomiast w perspektywie dla rozwoju nauki chodu to wcale nie jest dobre urządzenie. No to rodzice pytają się, to po co w takim razie coś takiego jest, jeżeli nie powinniśmy tego używać? Pierwsza odpowiedź, bo jest kolorowe. Druga odpowiedź, bo to zabawka. Trzecia odpowiedź, no producent powiedział, że wspomaga rozwój chodu. Powiedział. Powiedział, jest specjalistą. Nie, drodzy Państwo, oczywiście. Wszystko jest dla ludzi, wszystko jest, zabawki są dla dzieci, natomiast musimy je używać z głową. Na rynku jest bardzo, bardzo dużo wszelakich sprzętów pomocniczych, zabawek, które nie zawsze są dobrym rozwiązaniem, nie zawsze pomagają w rozwoju, często przestymulowują dziecko. Wręcz można powiedzieć, że sprzęty, które w nazwie mają do nauki chodu, często opóźniają samodzielny chód. Dlatego, że dla dziecka złudnym jest poczuciem, że ono przecież chodzi, ono umie chodzić. Ale jak zabierzemy to, to nagle stabilność dziecka, które teoretycznie przy sprzęcie było stabilne, tej stabilności już nie ma. Tak? Równowaga jest zaburzona, bo jego środek ciężkości ze sprzętem wypadał dużo, dużo bardziej był wystawiony do przodu. Więc należałoby zastanowić się, po co coś takiego mamy stosować. Drodzy Państwo, oczywiście takie sprzęty są dozwolone, można je kupić tak naprawdę w każdym sklepie z zabawkami. Używajcie ich proszę z głową. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do obejrzenia innych naszych filmów i oczywiście do subskrypcji. Do zobaczenia.